Witam was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to krótki odcinek na tym kanale informacyjny, w którym będziecie mieli fajny ski jumping, ja będę grał i będę rozmawiał e, o co chodzi. Jak będziecie, jak, e, wiecie o tytule, e, kończę z Fifą Mobile. Dlaczego? E, mam na to kilka powodów i dzisiaj je opowiem. No, zacznę od tego, że e, no jednak e, pierwszy powód to taki, że no jakoś nie chce mi się w to grać potwornie, bo jednak patrzę na, e, na to, jak mi e, wyświetlenia spadają, no to widzę jednak, że e, ludzie naprawdę nie lubią tego, że ktoś nagrywa na siłę. Ja niestety z Fifą Mobile taki jestem, niestety, no bo jednak nie czuję takiej chęci grania w tą grę i dlatego też powiedziałem dwa powody za jednym razem, czyli po prostu wyświetlenia i za drugim razem yy, brak po prostu jakiejś tam siły do nagrywania, że mi się chce to nagrywać, bo te pierwsze dwa odcinki, no to dobra, no fajnie, fajnie mi się chciało grać w tą grę, ale jednak gdy za chyba gdzieś tam trzeci, czwarty odcinek, to zacząłem już troszeczkę to na siłę grać. No bo jednak, no wiecie, no Fifa Mobile to fajna gra, fajnie się w nią gra, ale prędzej czy później się znudzi. Właśnie mi się bardzo szybko znudziła, bo nawet Fifa Mobile dwadzieścia mi się, tak mi się e, mało znudziła niż ta gra, więc no jednak, e, więc pewnie już tej serii nie zobaczycie na kanale, tak samo jak ja nie będę w tą gra. E, no, no jednak może zaraz sobie zajrzę w FIFA Mobile tutaj, ale jednak jakoś bym nie liczył na to, że e, będę z tego nagrywał. No jeżeli FIFA dwadzieścia dwa się pojawi, Mobile oczywiście, no to może sobie zagram, ale jednak szanse na to będą, ale nie aż takie duże, no bo jednak gdy gra będzie naprawdę spoko wyglądała, wciągnę się w nią, to może nagram, ale na razie nie, nie mam na razie ochoty i to chyba było tak na tyle z tym filmem informacyjnym. Yy, o, za, za, za wysoko. No, no ale dobra, to nie, nie przejmujmy się tym. E, nie wiem, jaka będzie seria na tym kanale. Nie wiem jaka, nie wiem, z czym to będzie. E, ale bardziej jest możliwe, że to może być z Fine Ski Jumping. E, albo z czegoś innego, albo po prostu będę nagrywał gry, które mi się podobają. E, więc na ten film jakoś nie ma żadnej po prostu e, po prostu jakby można to powiedzieć żadnej e, myślałem, że tego nigdy nie nagram, ale jednak tak się stało, że to nagrałem.
Ale no tylko dlatego, że no jednak gdybym nic nie powiedział o tym, to byłoby dziwne, e, dlaczego nie nagrywasz Fify Mobile, no. No tylko dlatego e, nagrałem ten film, nie dlatego, żeby sobie coś nagrać, o bo nie będę nagrywał, tylko dlatego, żeby jednak powiedzieć wam, że jednak nie będę nagrywał, bo no już powiedziałem to dlaczego, bo gdybym nic nie powiedział o słowach, to musiałbym się tłumaczyć w każdym filmie, dlaczego tego nie nagrywam, a nie chcę się tłumaczyć, bo bym, co, straciłbym cenny czas, a wystarczy, że nagram przynajmniej pięciominutowy film, jest wszystko jasne, więc cóż, no ja już będę się żegnał, więc no co no, ja, ja się żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku, nie wiem, kiedy będzie następny odcinek i z czym, ale chyba najbardziej możliwe to fajny ski jumping, ale dobra. Ja nie będę zapeszał, do zobaczenia następnym razem, siema.